Sto lat! Sto lat! Sto lat niech żyją nam!
Dobra, starczy na razie śpiewania.
Sto lat to za mało!
O, d, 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 prosto, prosto!
Ej, nie! Prosto, prosto!
Sto pięćdziesiąt by się zdało!
<laughs> Sto lat
To za mało!
Kurwa!
Sto lat to za mało!
Sto lat to za mało!
Pięćdziesiąt by się zdało! Nie pijemy wódki! Nie pijemy wódki! Bo stosunek był za krótki!
Kurwa! Zjebane, kurwa! Cisza już, ej!
Ej, Irek, chodź ze mną. Chodź ze mną, Irek. Coś ci pokażę, dobra?
No. Z buta mam iść?
No.
Lecę zdzierać.
Ale chodź, coś pokażę, chodź. Dobra?
A mogę free?
Nie. Chodź.
<laughs>
Ty już w ogóle jesteś... No, niby survivala, to już się... No.
Dobra, czekaj moment.
Widać, że zasady nie umiecie się trzymać zasad.
Obowiązują, obowiązują.
Tak.
Już właśnie jestem D O P. Ale trzeba komuś kupować.
Ale jak nie nagrywam, to jesteś op, tak?
A ja nie wiedziałem. Bo ty zawsze ze spontana jedziesz. Poczekaj na mnie, bo lecę. Pieszo. Gdzieś.
No.
No. Widzę świątynię, kurde, z tego. Na, z mapy na pustyni jakiejś.
Idziesz czy ile ja mam, ile mam czekać?
Tylko świątynię na razie.
No już, zatrzymaj się chwilę. Widzę, mam mapkę, widzę gdzie jesteś, ale, ale biegnę. No. To jest,
Ale ty nie możesz szybciej?
Jakiś wyjebany śnieg.
to jest Survival, tak ma zostać.
No.
I tu kurna sporo jest tego śniegu na tej mapie, ja pierdolę. Od wyrąbania.
A ty, Marek, masz może opa teraz?
Mam, żeby...
Weź zrób coś. Zapomniałem, weź mi daj tego gamę mode zero.
No, o, o, proszę bardzo.
No bo zapomniałem.
Tak.
<laughs>
No, no.
No zdeopowałem się, no.
Zdeopowałem.
No wiem, że było ci to potrzebne do robienia tych, tych kuboidów.
Marek ma pretensje do mnie. Dobra, niech mam będzie. Ale weź moda wyłącz.
Kurde, no nie ma opcji. Się tego nie znajdzie.
Co?
Gamę moda mi wyłącz.
Jak to się... No nawet nie wiem, jak to się pisze, w ogóle jestem jakiś dzisiaj, chodź coś pokażę.
No pisz G M zero I i tam pierdoły. No, dzięki. A za to wiem, że ty jesteś na gamie modzie, kurwa. <laughs>
Nie, nie jest.
Ale opa, ja już nie mam.
Ja już tam na to nie...
Co chciałeś pokazać? Dobra, pokazuj, no. Co to jest?
No chodź.
Fajne miejsce.
No chodź szybko, no gdzie ty idziesz? No Boże kochany, no chodź.
Popatrzę się na ciebie, a ty stoisz w powietrzu.
O kurwa, to ja jestem tutaj. Oj, bo lag ma, serwer ma laga.
Zlagowałeś.
A, to nie ma sensu, ile kurde, trzeba poczekać, aż on wejdzie. To, to się nie znajdzie.
To ty ma, ty masz laga, Irek, wiesz?
Wywaliło mnie. Mówiłem?
No masz laga.
Nie, bo mi raz pozwala grać trzy godziny, raz pięć minut, raz dziesięć. Wywaliło mnie. Czekajcie, uruchomię jeszcze raz. M C i tyle.
Dobra, to piernicie, wbijam na serwer, jak on wejdzie, to ja wtedy tam zaznaczę jakoś i...
Nie, bo ja mam Optifine i inne pierdoły, to bardzo dużo wymaga pamięci, a ja mam za mało, no brakuje mi.
No dawaj szybko, chodź, coś pokażę.
Tak.
Już wchodzę, no poczekaj.
O Jezus.
Tylko raczkuję, chodzi na, na tego, na kolana.
Irek, jak zaraz nie będziesz mi się śmiał, to ci, to będę smutny. Jestem wkurwiony, masz się śmiać.
Przez tą zasraną pamięć to mi się śmiać nie chce.
Weź się po, po...
<laughs>
No weź się pośmiej trochę.
Wyjdź, wystaw się za okno, ja komputer będę wyrzucał za jutro chyba.
Kurwa, no to pójść, nie wiem, stulejkę, żebyś się chociaż trochę pośmiał.
To kurwa, to ja naciągnę na pletek, kurwa.
Widzisz mnie?
O Jezus.
Widzę.
Chodź, coś pokażę.
Na razie nie działa. Zaraz mi się znowu zatnie.
No chodź.
Za szybko biegniesz, kurwa, bo moja pamięć nie wyrabia.
Kurwa, co ty masz za komputer?
Debil.
Bo już, kurwa, po, połowa, pół kości mi padło, no.
O.
Dwa megabajty jest za mało, cztery muszę mieć.
Gdybyś ty miał D D R trójki.
To bym musiał mieć nową płytę, kurwa, i nowy komputer.
Czekaj, to nie tu było.
<laughs> No, najlepiej za nowego kompa.
Chodź.
Kurwa, kurwa, od razu grafika najlepsza, kurwa, jaka jest. To koszt, kurwa, z pięć tysięcy.
Chodź.
No se kup tą tytanową kartę i tyle. No.
Najlepiej, kurwa, od wojska kupić. Oni mają najlepszy sprzęt.
Nikt, chodź ty, ale tylko ty wiesz, Irek, gdzie cię zaprowadzę, chodź.
Gdzie to?
Pokażę ci coś.
Ale ty ściemniasz, przecież inni na mapce widzą, gdzie, gdzie my idziemy.
No chodź szybko, to się pokażę.
Ty chcesz mi chyba zbroję skasować ostatnio, spodni już nie mam.
Patrz.
Eee. A potrafisz to otworzyć?
No ja się nie.
Co wy tu macie, kurde, za świątynię dziwną.
<laughs>
No fajnie macie.
I co on? Aha.
A ja taką kiedyś już znalazłem. Na mapie jest taka wyrąbana w kosmos gdzieś.
To jest tymi tymi.
Ej, tu nie warto...
Tam są pułapki.
No ej, no co ty zrobiłeś, kurna, co ty, no, no ja pierdolę.
Nic nie zrobiłem. Wyłączam przełączniki.
<laughs> Zabrał mi jopa, no. Ho, ho, ho.
A, no i bardzo dobrze.
No widać, widać jak to wyszło. Wszyscy w opie, nie? Najlepiej. Fajna gra.
<laughs> Ja, kurwa.
Za, za, zajebiście.
No.
Weź wszystko odpal i go zabiję i tyle.
A stek, a kto, kto ci dał opa?
Ty.
Ja?
Oczywiście.
Kurwa ma.
<laughs>
Pijany byłem.
No nic nie rozwaliłem przecież. Oh fuck.
No jak to się nie zdenerwować, no.
No kurwa nie no, nerwy by też wzięły.
Weź to rozpierdziel, ten czerwony proszek i git. Sznurek też rozwal git.
Wy się patrzcie, ja będę przełączał.
Tak, tak ja wszystko mam rozwalone, wszystkie te i se raczej to se nie prze, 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 przełączasz.
Wy sobie grajcie tam na game modzie, ja sobie idę gdzie indziej się rozbudować. No i tak będzie najlepiej, no. Ja, jak ja, a jak ja odejdę, to wiem, że dolina się rozpadnie, więc nie mogę odejść, Boże.
Nie. A stek trzeba było uprzedzić, że tego masz grę, mam, mam, dam, mam opa.
No. <laughs>
Ja ci dałem tylko w wyjątkowej sytuacji chyba, co nie?
Nie wierzę, Aztek, że...
Nie grałem, no.
Ale nie wierzę w to, że nie wziąłeś nic z game moda, nie wierzę w to. Za... Możesz, nie wiem, tak się tłumaczyć.
No nie wziąłem.
Nie, nie, nie wierzę w to, nie, ja
Tylko mam wcześniej, tylko mam wcześniej te jabłka, które mi dałeś i te inne pierdoły, co z ciebie wyleciały. Nic więcej nie wziąłem.
No to idziemy jako komisja do ciebie do domu zobaczyć, co masz.
Ale pierdzielę.
No to idziemy, no.
Dawaj, bierz, bierz T N T, Irek.
Ej, no! No! Gdzie mnie tu kurna wbijasz T N T? Nie pieprzać.
Nie no, Marek, tutaj grają tacy ludzie, że no wiedzą, a słuchaj, a tego, po co ci dałem go moda? Nie, dałem ci... Byłem pewny, że dałem ci tylko free.
Ty, fajnie, też coraz czuję, że coś znajdę, wiesz, jeszcze chcę znaleźć tę świątynię.
Nie.
Mm.
No ale co chcesz szukać? Tutaj jest świątynia nieotwarta.
No miałem ci coś pokazać, no chodź. Znaczy to nie było to, ja to nazwałem...
Ale ci nie widzę na mapce już, nie wiem gdzie jesteś.
To wpisz T P A.
Kurna, teraz mnie to będzie wkurzać, no mogłeś to T P mi zostawić chociaż, ja pierdolę.
Ty, ale ja, ja zostawiłem miecz w domciu.
Weź. Weź mnie ktoś chociaż akceptuj, to ja się tam do was tepnę.
No chodź.
Ja mam tylko łopatę i kilofa, kurde, i siekierkę.
Weź mnie ktoś akceptuje, nie bądź.
To trochę za mało do tych mobów, ej, ej. Jak
Co?
Ale...
siekierką sobie nie poradzę.
No gdzie ty łazisz?
No gdzie łażę? No mobów jest pełno. Aztek, weź mnie tepnij do siebie albo coś.
No ta, żeby mógł, kurna, zabraliście mi wszystko.
Ja spierdalam, bo ja za dużo mobów mam.
O, zabraliście mi i jak mam tepać, no nie mogę, no.
Ja muszę iść po miecz, bo ja bez miecza jestem. Moment. Dwie sekundy, moment. Muszę wziąć swoje rzeczy. Gdzie, gdzie ja to mam? Kurwa.
Eju. Kurwa, szmaty.
Nie.
Pierdolone.
To Dezio mi zajebał miecz, bo mnie kiedyś zezwał.
Kurwa.
No pięknie. Z czym mam walczyć? Muszę zrobić.
Weź mnie akceptuj, no.
Ale ja w domu u siebie jestem.
Da to. No. Czego ty szukasz tak namiętnie, kurwa?
Jak słów?
<laughs> Diaksów. W kopalni są.
No ja już mam wcześniej wykopany. Eee, muszę jakiś miecz zrobić chociaż.
Teraz nie mogę zaglądać do skrzynek. <laughs> No kurwa.
No chodźcie, coś wam pokażę. No ileż można czekać na was.
No Iri tu coś kombinuje.
Kurwa, bierzecie jakieś rzeczy, które wam są teraz niepotrzebne.
Jak to niepotrzebne?
Miecz jest potrzebny. Ja muszę mieć miecz jakiś, żeby się bronić.
No.
Mam. Mam osiemnaście leveli. Idę na ten. Gdzie jest enchant, kurwa? Na...
<laughs> Ja mam czterdzieści pięć. Za... No kurwa, no nie rób sobie jaj.
Zaraz. O, e.
Ej no, otwórz to, otwórz to.
Ja mam trzy komet. Zaraz, nie, ja nie wychodzę stąd. Aha, ja mam na górze.
Co ty znowu chcesz? No kurwa.
Chodź.
Dobrze, kłóć się tam.
Sra. Weź, czekaj, ja muszę ze dwóch, kurwa, znowu siostra ma jakieś problemy na lekcję, no one mnie, no kurwa, przeskarżyła mi grać, ze dwóch.
Za wejdę tylko Minecrafta nazad.
Irek, chodź.
Już, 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 czekaj, mieczyk muszę mieć.
Ej, a co mam zrobić z tymi czterdziestoma pięcioma levelami? Chcę coś może. Kurwa, bo mnie dedną i będzie po. A ma ktoś jakieś, jakąś książkę, to se zaklnę.
No u mnie jest.
No to zaraz tam mi dasz coś, tylko kurna muszę zobaczyć.
Ale musi się pospieszyć, bo też mnie ściąga do siebie.
<laughs> To weź książkę ze sobą, jak tam do was pójdę, to mi dasz z parę książek.
Ja nie mam książek, ja, ja mam enchant.
No. A.
A ty masz levele, to sobie miecz zaknij.
Jo, ja mam miecz już dobry. Czego?
Sobie buty zaknij. Będę szybciej biegał.
<laughs> Szkoda, bo mi set się już sypie, kurde, jak się rozwali, to będę za chwilę dedał.
Idzie ze mną?
Idę za tobą, a nie z tobą. Jak szalony biegnę.
Chyba jesteśmy, czekaj, czekaj. To chyba nie, gdzieś tutaj już powiedz, prawie, prawie, czekaj. Gdzieś, gdzieś tutaj już.
Żebyś chociaż wyjaśnił, o co chodzi.
O. Co to jest?
No to, to jest. To co Matis zbudował?
Jak to? To, a, a no tak, to nie to, czekaj, to nie to, to gdzieś tu właśnie.
To od Matisa jest koło niego do, do.
Nie, nie, to nie to jednak, nie, nie.
To idzie w stronę, w stronę doliny to. Teraz
Czekaj. Czekaj, gdzieś tu było, gdzieś tu było tu.
z boku. No znam, ja znam te tereny. Wiem, gdzie jestem.
Czekaj, Irek, bo... Nie, to nie tutaj, kurde.
Tu przede mną, gdzie stoję, jest dolina. Na wprost, tam dalej. Czekaj. Tu. Czekaj, aż otworzę browara jeszcze jednego.
Nie. Już za dużo pijesz?
Nie, gdzieś. Mam to w dupie.
O, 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 je, to właśnie to. Chodź, Iruś. Coś się pokaże.
Za dużo, za mało, mam to w dupie.
<laughs> Jak, jak najwięcej.
Chodź do mnie. Tepnij się do mnie szybko.
Już. Trzymałem w ręce browara, ja wpiszę.
Więcej, więcej, kufel czterolitrowy i dawaj.
Cztery jest mało, czy osiem litrów.
No, całe, całą beczkę naraz.
Bo ty, gdzie, kurwa, gdzie jest?
Idź to szybciej.
Chodź, Irek.
Świeczek nie mam.
No to... <laughs> Kurna, on jedzie na wyprawę i nie ma świeczek, o ja pierdolę.
No chodź, Irek, ja mam.
Gdzie ty jest?
No chodź, chodź.
Jak on... Ty go tam zapraszasz, chodź, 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 kurwa.
On chce, żebym się pozbył chyba tego, swojej osłony ostatniej.
No chodź.
<laughs> Potem będziesz na golasa chodził.
Spodnie w szatni podjebali, kurwa.
<laughs>
Czekaj, to gdzieś tutaj już, chodź. Chodź, Irek.
Chodź, kurwa, jak mam szkielety przed sobą, kurwa.
No chodź.
Zaraz, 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 gdzie, gdzie ty poszłeś?
Chodź, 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 no chodź.
Ciemno jest.
Patrz, jaką masę, pa.
Świeć, świeczki jak idzie.
Ale...
Ej, Marek.
Popatrz, gdzie jesteś?
No szłem tam, gdzie ciemno.
Chodź tutaj.
Idę tam, gdzie jest światło.
Wreszcie będę sobie zagrać, o ja pierdolę.
Patrz, patrz, nie strzelaj, nie bij go, patrz, nie bij go, patrz. Teraz się będzie bił. O, dobra. Chodź tutaj.
Z kogo wy tam tłuczecie?
Irek, idź. Irek, chodź tutaj. Chodź. Czekaj, masz. Masz ten. A ja ten. I idź. Mhm. Oj, sorry, Irek, sorry, przepraszam. Sorry, sorry. Przepraszam.
Zabił cię?
Sorry.
Zabiłeś go?
Nie.
Nie.
Hmm. A można jakoś levele w buteleczkach przechowywać czy coś?
Marek.
O, jesteś,
E.
Marek.
jesteśmy na miejscu. Proszę, o tu cię chciałem zaprowadzić.
Ty mi to chciałeś pokazać?
Tak, to ci chciałem pokazać. I co teraz?
Kopię, a to mam.
No tepaj mnie, tepaj, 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 tepaj.
Bardzo ładne.
Ile z tego chcesz?
Iri!
Tak?
Tepaj, wysłałem ci zaproszenie.
Czekaj, czekaj.
On jakieś pułapki chyba szykuje. Coś mi się Marek dzisiaj nie podoba. On ma dziwny głos.
Ty, no dlaczego ty, to, aha, spoko, dzięki.
Wow, co tu się kurna dzieje? Wow!
Marek,
Co?
zapomniałeś wyłączyć czegoś.
Irek, chodź, ci jeszcze pokażę.
Oh fuck, no, no, lawa.
Marek,
Co?
nic mi nie jest.
Zobacz.
I... Co? Co ty?
Nic mi nie jest.
O co ty masz?
Chyba goda.
O Jezu, takie granie z wami.
Ale to teraz mi nie wyłączaj, muszę wyjść stąd.
<laughs> To była dobra akcja, ej. Bym ci to wyłączył, to byś tam siedział. Kurde.
Ej, ja muszę wyjść stąd najpierw.
O, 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 o.
No coś mnie tu na kurwa wypieprzać mnie stąd.
Nie, ja muszę.
Coś tam dalej strzelają. Fajnie się bawi.
Aztek, zaakceptuj to, żebym ja wylazł. Kurde. Czekaj.
No co tu się... Ej, kto tu do kogo strzela?
Aztek, weź mnie wyciągnij z tego gówna.
Się tu zablokował, kurwa.
Weź ją, wyłącz mi teraz God.
Ja by, jakby co, ja nie mam goda, ja na jabłku jadę.
Dalej masz godę. Eee,
Weź to było.
Jas.
No napisz God i będzie pisało diable.
I jego mać.
Słuchaj, jak się chodzi i kuboidy zakłada, to trzeba sobie wyłączone.
Nie masz. Nie powinieneś mieć, a masz dalej.
No coś no... Spadnie, będzie tyle.
Gdzie ty jesteś?
Może on się tak z...
O, nie, nie da się.
Ja się ruszam koło ciebie, ty widzisz mnie?
Masz, odbierz sobie wszystko.
Teraz puknij mnie.
Co wy się tam lejecie?
Dobrze? Ile?
Ej, ej!
<laughs> O kurwa!
To powiedziałem.
<laughs> Ojoj. Wszystkie te poszły.
Szykował się, od pół godziny się szykował.
<laughs> Wszystkie się skasowało.
Nie wiedział, jak to zrobić, kurwa.
Serio, wszystkie te poszły się swajczyć.
Mam to w dupie.
Dobra, koniec.
Kurwa.
<laughs> Kończę ten...
Ja pierdolę.
Dobra, kończę ten filmik.
Kurwa mać.
<laughs> Jezu, Jezu, szpar. Co, to, to było wredne.
Dobra.
Powiedziałem, puknij, kurwa, nie zajeba.
<laughs> O Jezu.
Dobrze. Mirek, możesz powiedzieć papa, bo ja już kończę ten filmik. Ciao.
Padać.
Dobra.
<laughs>
<laughs> Dobra.
To było naprawdę wredne.
Dobra.
No, nareszcie wiem, jaki kurwa on jest.
Kara musi być za opy.
Ja też go tak.
Kara musi być.
Ale ciągnął mnie, ciągnął. Nie wiedział, jak to zrobić.
Dobra. Dobra. Nie no, musiałem coś wyjątkowego nagrać. Dobra, na razie.
Gołego.
<laughs>
Kurwa. Tam w gaciach. Nawet gaci nie ma.
Czysto się kurwa zajczyło.
Babka ze stulejki.
Ładnie jak.
To pierdolę.
Nie, no jest dobra.
Niezła zabawa.
Raz mi kurwa kawałek działki wysadziłeś. Dobrze, że tylko nie urwał. Ale zacięcie to kurwa do, do niszczenia.
A, wszystko wiadomo.
Dawaj spodnie, hełm, wszystko dawaj. I miecz.
No diaksy znalazłem, fajnie, sześć diaksów.
A, kilo. Kurwa, nic nie mam, normalnie nic. <laughs> Siodła mam kurwa do konia, po chuj mi to.
<laughs>
Siodle mam jeździć, kurwa.
Ej, wejdź do wody, Aztek.
No zawsze jakaś...
Ej, lawy, wejdź Aztek do lawy.
Co?
No wejdź do lawy.
Y, nie. Nie, nie wejdę.
Nie no chodź, ale nie bój się.
Słuchaj go, no, bo on postępami jedzie.
A nie, chodź, mówię ci poważnie, chodź.
<laughs> Następnego szuka.
Ja nigdzie nie idę. Spieszej. No nie!
Ej no.
Kretyn. No dobrze, że ja to jabłko zjadłem, kurwa.
To.
Nie ma, spadaj.
A jabłko zjadłem.
<laughs>
Pięć leveli, teraz pięć <laughs> zrobię.
Wypierdala.
Goły jest. A.
Ja, on pewnie kombinuje jak nie
Dobra.
sprzątnąć cholerę.
A. Spokój, kurwa!
Cześć!
Cześć, chłopaki.
Najebaliśmy się, to się położymy zaraz. Na trawce jest dobrze, jest dobrze.
Picek! I jeszcze jeden!
Ten jeszcze raz.
I jeszcze raz!
Sto lat, sto lat niech żyją nam.
Sto lat, sto lat, niech żyją nam!
Hej!
Sto lat, sto lat, sto lat niech żyją nam.
Ja nie mam nic do tego, że śpiewacie, a zaśpiewajcie coś nowego, kurwa. Dobra. Yy,
Jeszcze jeden i jeszcze raz.
nowego. Ja może...
Sto lat, sto lat niech żyją nam.
Może nie śpiewajmy muzykę za
Sto lat, sto lat, sto lat niech żyją nam!
Czy, ży czy kurwa...
A co?
Życie ma sens, kurwa.
Po Trybunalskim Miodowym też tak się zgadzam.
Z kratą w ręku.
<laughs>